Hola! Tematem dzisiejszej lekcji jest wymowa w języku hiszpańskim. Hiszpański to bez wątpienia piękny język. Polacy uwielbiają jego rytm oraz melodię. W tym wideo nauczę Was poprawnej wymowy w języku hiszpańskim. Zacznijmy od wymowy dwudziestu hiszpańskich słów. Ciekawe? W takim razie oglądajcie ten film do końca, bo mam tam dla Was miłą niespodziankę. Nazywam się Elisa Peña. Od ponad dziesięciu lat uczę języka hiszpańskiego. Opracowałam własną metodę nauczania, dzięki której setki Polaków mówią w tym pięknym języku. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście mojego kanału, kliknijcie poniżej i oglądajcie moje pozostałe filmiki. Gotowi? Startujemy! Rozpocznijmy od szybkiej powtórki alfabetu. A, B, C, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, N, O, P, Q, R, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Na czerwono zaznaczyłam te litery, które wymawiają się inaczej jak po polsku, a na żółto te litery, które są spotykane jedynie w języku hiszpańskim. Ok, zacznijmy od prostego słowa. Amigo. Jak już wiecie, litera G w połączeniu z samogłoskami A, O, U wymawia się G. Dlatego mówimy amigo. A gdzie pada akcent? Na którą sylabę? Akcent pada na mi, czyli na przedostatnią sylabę. W języku hiszpańskim większość słów posiadają akcent naturalny przypadający na przedostatnią sylabę. Wtedy słowa te zakończone są na N, S lub samogłoskę. Na przykład armario, libro, mesa.
Jak po hiszpańsku wymawia się to słowo? Compás. Litera C stoi obok samogłoski O, dlatego wymawiamy ją K. Kiedy C znajduje się obok A, O, U, wymawia się ją K. Słowo compás składa się z dwóch sylab. Compás. Widzicie kreseczkę powyżej A? To tilde, czyli akcent graficzny. Tilde pokazuje miejsce, gdzie pada akcent. Znajduje się zawsze nad samogłoskami, nigdy nad spółgłoskami. W przypadku słowa compás akcent pada na ostatnią sylabę. Compás. Jak wymawia się ten wyraz? Cerca. Dwukrotnie w tym słowie widzimy literę C. Za pierwszym razem C znajduje się obok E. To oznacza, że trzeba seplenić. Dlatego to słowo wymawia się cerca. Acción. Słowo to składa się również z dwóch sylab. Acción. A gdzie pada akcent? Skoro to słowo zawiera tilde, musimy ją jedynie odnaleźć. Jednocześnie to słowo kończy się na N, dlatego tilde znajduje się nad O i mówimy acción. A teraz coś bardzo ważnego. Wszystkie wyrazy mają akcent, ale nie wszystkie mają tilde. Ale jak widzimy tilde, to tam jest akcent. Zwróciliście uwagę na dwie litery C znajdujące się obok siebie? W takiej sytuacji wymawiamy k, th. Dlatego mówimy acción. Tak samo mówimy diccionario. Granada. Granada to owoc, granat. I również miasto na południu Hiszpanii, moje rodzinne miasto. Granada zawiera literę G, która stojąc przed samogłoskami A, O, U czy spółgłoskami L, R wymawia się G. Na przykład Granada, gato, glamour.
Granada składa się ze trzech sylab. Gdzie pada akcent? Oczywiście na przedostatnią sylabę. Gra, na, da. Dlaczego? Dlatego, że nie ma tilde, jest zakończone na samogłoskę. Jak wymawia się to słowo? Generoso. I znowu litera G. Tym razem znajduje się w towarzystwie E. Kiedy G stoi przed E, I, wymawia się wtedy ją H, H. Jak na przykład generoso, genio, Giralda. Ile sylab ma to słowo? Generoso. Cztery. A akcent? Hmm. Generoso. Hmm. Nie ma tilde. Jest zakończone na samogłoskę. Hmm. Na przedostatnią sylabę. A jak wymawiamy to słowo? Zgadniecie? Águila. Águila. To kolejny wyraz z literą G. Tym razem w połączeniu z dwoma samogłoskami U, I. Te trzy litery razem stworzą głoskę G. Dla przykładu águila, guitarra, guisante. I tak samo G oraz U w połączeniu z samogłoską E wymawiamy G. Na przykład słowo loguearse. Zwróciliście uwagę, że nie wymawiam litery U? Nie mówi się aguila, tylko águila. Słowo to ma akcent. Gdzie? Na trzecią sylabę od końca. Albo na pierwszą sylabę. A teraz mam dla Was ciekawą wiadomość. Zawsze, gdy akcent pada na ostatnią sylabę od końca, widzimy tildę. Na przykład águila, miércoles, cámara, cigüeña. Okej. Wcześniej mówiłam Wam, że jeśli widzimy połączenie liter G, U, E lub G, U, I, wymawiamy to G, G. Nie wymawiamy litery U, ale jest jeden wyjątek, w którym wymawiamy również U. Otóż, gdy mamy nad tą literą dwie kropki. W hiszpańskim jest to nazwana diéresis. Po polsku to diereza, a w niemieckim znane jest jako umlaut. Cigüeña, Pingüino, antigüedad. Ponadto słowo cigüeña zawiera literę ñ, po polsku podobne do ni. Literę ñ możemy spotkać w takich słowach jak España, compañía, Núñez. Tak więc słowo bocian po hiszpańsku wymawia się cigüeña. I co więcej, akcent pada na przedostatnią sylabę. Nie ma tilde i kończy się na samogłoskę. Hombre. Po polsku mężczyzna. Zaczyna się od litery H. Po hiszpańsku H. Litery H w języku hiszpańskim po prostu się nie wymawia. Dlatego mówiłam hombre, a nie hombre. Inne przykłady. Hola, hotel, zanahoria. Słowo hombre posiada akcent na przedostatnią sylabę albo na pierwszą sylabę. Hombre. Verbo. Czasownik składa się ze dwóch sylab. Verbo. Zawiera litery V oraz B. Jest jakaś różnica pomiędzy literami V oraz B? Wymawiają się je inaczej czy tak samo? Dokładnie tak samo. Jak? Chaqueta. Żakiet. Słowo to zawiera literę C H. C. Wcześniej już Wam mówiłam, że litery H w języku hiszpańskim nie wymawiamy. I tak jest. Chyba że jest to C H. Wtedy wymawiamy ją C. Po polsku mówimy kocham cię. A to właśnie C jest naszą literą C H w języku hiszpańskim. Dlatego zamiast cza-cza mówimy cia-cia. I również wymawiamy chaqueta, a nie czaketa. Drugą sylabą słowa chaqueta jest ke. W języku hiszpańskim litera Q łączy się jedynie z literami U E oraz U I. Wymawia się wtedy ke, ki. Nie mówimy que ani qui. Dlatego też wymawiamy chaqueta, aquel, aquí. Czy możecie spróbować wymówić to słowo?
Jarabe. Litera J, J wymawiana jest dokładnie tak samo jak polskie H. Dlatego mówi się jarabe, a nie jarabe. W zależności od regionu lub kraju głoska ta jest mocniejsza lub słabsza. Na południu Hiszpanii, na przykład w Almerii, wymawia się ją mocno. Jarabe, conejo, abeja. A gdy pojedziemy na zachód, do Granady czy Malagi, głoska ta jest słabsza. Jarabe, conejo, abeja, kilómetro. W języku hiszpańskim literę K wymawia się tak samo jak po polsku. Weźmy na przykład słowa kilómetro czy kilogramo. Słowo kilómetro ma cztery sylaby. Kilometro. Gdzie pada akcent? Tam, gdzie widzimy tilde, czyli na trzeciej sylabie od końca. Kilómetro. Motor. To słowo zawiera dwie sylaby. Motor. A zauważyliście, że nie ma tilde, a mimo to akcent pada na ostatnią sylabę? Dlaczego? Dlatego, że słowo motor jest zakończone na spółgłoskę inną niż N czy S. Czy możecie wymówić to słowo? Vaquero. Tak jak wcześniej mówiłam, litera V wymawiana jest jak B, a Q, U, E wymawia się jak K. Vaquero. Akcent pada na przedostatnią sylabę. Odważycie się wymówić to słowo? Ratón. Słowo to składa się ze dwóch sylab, z tildą na ostatniej sylabie, tam gdzie pada akcent. A litera R jest tylko jedna, ale słyszymy mocne R, prawda? W języku hiszpańskim, gdy litera R znajduje się na początku wyrazu, wymawia się ją bardzo mocno. Słowa ropa, redondo oraz ritmo mają mocne R. A kiedy R znajduje się zaraz za spółgłoskami N, L czy S, jest również bardzo mocne. Na przykład Enrique, alrededor, Israel. A jak się wymawia to słowo? Cereza. Mamy w nim literę Z. Po hiszpańsku wymawia się ją C. Trzeba wtedy zeplenić. Pamiętacie? C oraz E wymawiamy C, a C oraz I wymawiamy C. Podobnie Z w połączeniu z samogłoskami A, E, I, O, U wymawiamy sa, se, si, so, su. Czereśnia wymawiamy cereza. Inne przykłady to zapato, abrazo, azulejo. W takim razie istnieją słowa zawierające litery Z, E oraz Z, I? Tak, jest ich kilka. Na przykład Nueva Zelanda, Zigzag, Zimbabwe. Serio nie ma ich więcej? Jak się wymawia? Dokładnie. Correr. Pamiętajcie, gdy widzimy dwie litery R obok siebie, wymawiamy je mocno. R. Correr. Arroz. Perro. A to słowo? Joya. Wielu Polaków uczących się hiszpańskiego, słysząc to słowo, zapisują je w taki sposób. Ale to słowo wymawia się inaczej. Hoja, a oznacza kartkę oraz liść. Poprawną wymową tego słowa jest joya. Jak wymawialiście to słowo? Jalar, hajar czy ajar? Jeśli powiedzieliście ajar, to gratulacje! Zaczynacie łapać. Spójrzmy na ostatnie słowo z naszej listy. Słowo ajar zawiera literę eje. Pamiętajcie, eje wymawia się tak samo jak polskie J. Chyba że mieszkasz na południu Hiszpanii. Wtedy wymawiana jest J. Słyszycie różnicę? Ajar, ajar, ajar z akcentem na ostatniej sylabie. Dlaczego? Dlatego, że nie ma tilde jest zakończony na spółgłoskę R, czyli inną spółgłoskę niż N czy S.
Przedstawię Wam dziesięć słów, które są przyczyną najczęstszych błędów w wymowie. Numer jeden. Guerra. Wiele razy słyszałam guerra, ale litery U po prostu się nie wymawia. Numer dwa. Pequeño. Ponownie widzimy litery Q, U, E. Litery U nie wymawiamy. Nie mówimy pequeño, a pequeño. Numer trzy. Joven. Joven. Ani joven, ani joven. Joven. Numer cztery. Piscina. Tutaj problem polega na połączeniu liter S oraz C. Ogólnie mówiąc, jest ono dla Polaków dość trudne do wymówienia. Piscina. Pięć. Kiwi. Po polsku pisze się również kiwi, dlatego Polacy automatycznie wymawiają kiwi zamiast kiwi. Sześć. Aquel. Tak samo jak w przypadku słowa pequeño, bardzo często błąd popełniany jest przy wymowie słowa aquel. Numer siedem. Paguen. Jeśli powiedzieliście to słowo poprawnie, gratulacje. Niektórzy wymawiają je błędnie, mówiąc paguen, ale prawdziwy problem jest z jego poprawnym napisaniem. Słyszą pagen i piszą tak, co po hiszpańsku wymawia się pajen. Numer osiem. Ojos. Jeśli powiedzieliście ojos, to was uduszę. Wielu Polaków po przeczytaniu tego wyrazu mówią ojos, a ci, którzy je słyszą, piszą następnie ocios. Numer dziewięć. Uje. Uje. E? Litery H się nie wymawia. Dziesięć. Hacer. Hacer. Nie hacer. Hacer. A teraz czas na niespodziankę. Trzy łamańce językowe. Zacznijmy od czegoś prostego. Tres tristes tigres comen trigo en un trigal. I co? Udało się Wam? Spróbujmy trudniejszy przykład. El perro de San Roque no tiene rabo, porque Ramón Ramírez se lo ha cortado. I ostatni przykład. Cerca del cerezo hay una cesta con cinco calcetines azules para Azucena.
Jak Wam poszło? Na początku wydaje się to skomplikowane. Zachęcam Was do nauki tych trzech zdań. Na pewno zaskoczycie ich wymową nie jednego Hiszpana. Podobał się Wam dzisiejszy filmik? Zostawcie lajka poniżej i nie zapomnijcie subskrybować mój kanał, więc klikajcie subskrybuj! A jeśli chcecie otrzymywać dodatkowe interaktywne materiały do nauki hiszpańskiego, zapiszcie się do mojego newslettera. Wszystkie materiały są darmowe i dostępne wyłącznie dla osób zapisanych do newslettera. A teraz pytanie, które hiszpańskie słowo sprawia Wam największą trudność? Jakie było pierwsze hiszpańskie słowo, którego się nauczyliście? Czekam na Wasze komentarze poniżej. Adios! Stół z połamanymi nogami. Stół z połamanymi, stół z połamanymi, stół z połamanymi, stół z połamanymi, stół z połamanymi nogami.